Why you still looking at me? Why you
Halo, halo, cześć, witajcie, jestem Dareq, a dzisiaj tym rzadkim widokiem rozpoczynamy kolejny sezon Subnautiki. Jest to sezon drugi, przynajmniej tak go nazwę, Subnautiki, tak jest. Dawno nie było, wiem o tym. Zresztą jakie odcinki znowu dopiero zacząłem nagrywać, także przepraszam za tą przerwę. Ale to ja jestem i <laughs> u mnie będą długie przerwy, w sensie była. Mam nadzieję, że już nie będę robił takich długich przerw na kanale. Tak jest. I od razu rozpoczynamy. Otóż nawet ostatnio musiałem przypomnieć sobie, jak się w to grało, co było potrzebne i tym podobne. Mniej więcej przypomniałem sobie. Tak jest i <laughs> powiem wam, że nawet trochę pamiętałem z tego. W sumie i tak jest to łatwa gra. Tylko trzeba ciągle pamiętać o tym tlenie, no nie? <laughs> Już kilka razy zapomniałem o tym tlenie i się udusiłem pod wodą, jak zbierałem itemki. Bo przypominałem właśnie kilka rzeczy. Zresztą dzięki temu, że zacząłem po prostu grać ostatnio w Subnautica, jakoś znowu mnie przyciągnęło do tej podwodnej planety. Także myślę, że fajnie wrócić do czegoś, co było bardzo dawno temu, bo jak przypomnimy sobie, odcinek Subnautiki ostatni był... Oho. Oho. Dobra, wypłynę. Ostatni odcinek Subnautiki, nawet specjalnie sobie sprawdzałem, żeby was tutaj nie okłamać, był rok temu. Wiem. W sensie z tej serii, bo później nagrałem dla was dwa odcinki. Jeden był odcinek z bazy. Pokazywałem bazy obcych, gdzie się znajdują, koordynaty do nich i tym podobne. A drugi odcinek taki odskocznie w Subnautice to pokazałem zakończenie Subnautiki, jak wygląda. I myślałem, że to na tym skończymy Subnautikę, ale jednak podkusiło mnie coś, żeby nagrać tą grę. I się jeszcze nawet zastanawiałem nad tym, co nowa gra też od twórców Subnautiki wyszła. To jest ta taka, w sensie już trochę mało, no. Arctic Biome? Czy coś takiego, coś z Arktyką. Zimową planetą tym razem. I się zastanawiałem, czy ją nie kupić. Ale to jeszcze zobaczę. Nie ma co się śpieszyć. I tak, jeszcze gra nie rozwinęła się tamta zbytnio, więc Nie chcę za bardzo przyspieszać, tak? Bo jeszcze, <laughs> jak wiemy, ja nie nagrywam dosyć regularnie. Teraz się postaram bardziej, aby częściej materiały wleciały i tym podobne. Tak w sumie teraz pływam sobie bez celu, a może jednak bym zaczął coś tworzyć. Najpierw przydałoby się jakiś skaner zrobić. Tak jest, skaner. Bateria była potrzebna, więc weźmy sobie od razu tego grzybka. 4 grzybki to na jedną baterię idą 2 grzyby. Okej. Dwie baterie sobie od razu zrobię. Oczywiście nie przypomniałem sobie wszystkiego, co w tej grze można było, bo to by było po prostu za długo. Tylko te podstawowe rzeczy przypomniałem sobie. Przy okazji standardową butlę też by wypadało zrobić, bo to nawet o tych kilka tlenu więcej będziemy mogli siedzieć. Tak jest, baterię musimy stworzyć. Baterię, bateria, bateria, tutaj o. I możemy skaner wybudować, a skaner bardzo nam się przyda, bo dzięki skanerowi możemy wybudować więcej rzeczy, zbadać rzeczy. Więc od razu wypływamy. Nie pamiętam, w tamtym kierunku, stamtąd wracałem i tam widziałem, było już coś, coś leżało, jakaś itemek do zbadania. Nie tam chyba, ale nie jestem pewien. Także popłyńmy tam szybko. W sumie mamy już 5. minutę i bardzo dobrze rozpocząłem, bardzo szybko. Tak jest, mamy Seaglide'a. Seaglide się przyda. Bardzo się przyda. No i mamy już Seaglide'a w sumie. <laughs> Już mamy na starcie Seaglide'a. No ale oczywiście itemki trzeba będzie pozbierać. I to nam się również przyda, to jest pułapka grawitacyjna, tak jest. Pułapka grawitacyjna się przyda do jakiegoś jedzenia. Najbardziej do jedzenia. No, tu jest Seaglide, to dostaniemy tytan z tego. Tak jest. No powiem wam, że ładnie tutaj. Okej, tutaj stąd chyba wszystko już wziąłem. Także możemy wypłynąć po tlen.
Scans suggest this biome supports extensive life and connects to a number of.
Ale tu jeszcze zajrzymy. Bo może coś tam być, co przegapiłem. Jednak może się to przydać. I tam jest Seaglide, to nam nie będzie potrzebny. Tutaj też jest Seaglide, no dużo tych Seaglide'ów zniszczonych. Widać ewidentnie, że załoga się przygotowywała na tą planetę. Skoro w każdej skrzyneczce był Seaglide.
Okej, noc się robi. Ja bym nie chciał zbytnio się oddalać. Ile mamy miejsca w ogóle? Mamy dużo miejsca. Również latarkę by się dobrze przydało by zrobić, ale nie będziemy jeszcze tak szybko to tworzyć. W sensie chciałbym szybko to <laughs> stworzyć, ale nie uda mi się. I mamy takie... Tak, właśnie to będzie nam bardzo potrzebne. Piaskowiec. Piaskowiec jest tu bardzo potrzebny. Bo może nieco sam piaskowiec, co w nim się znajduje, czyli między innymi srebro, które jest najpotrzebniejsze tutaj.
The environment accommodate of Oxford based wild
I możemy mieć problem.
many habitats.
Albo jednak nie. Dobra, na spokojnie to robimy. I wpływamy. Boję się, że potem nie znajdę tej jaskini, więc wolę od razu ją przeczesać. I tak jej dobrze nie sprawdzę, bo nie będę widział. Pierw się zajmiemy piaskowcem. A no dobra, to jest wapień. To jest wapień. Kwarc się przyda.
Detecting sulfur presence in the local
Tu jest jeszcze wapień.
in the sector.
Nie, piaskowiec, przepraszam.
Reconnecting.
Okej, chyba takie jako najlepsze rzeczy wziąłem. I znowu Stalker, jeśli dobrze pamiętam jego nazwę. Stwórzmy od razu może sobie Seaglide'a, bo Seaglide się nam przyda. Zresztą do szybkiego pływania to będzie bardzo przydatne. Aczkolwiek bardziej mi się teraz przydała... Czy myślałem, że on płynie na mnie. Że do mnie płynie. I musimy coś zjeść, ale jeszcze nie będziemy jedli. Będziemy jedli, zjem coś, jak będzie już minimalnie. I tak jest, dwie pary szkła to już tworzymy od razu. Dobrze, że nazbierałem jednak tego kwarcu. Musimy jeszcze zdjąć tą butlę. I tworzymy. Będziemy teraz mogli jeszcze dłużej być pod wodą. I teraz chyba 125, 135 nawet. I oddycharka. Oddycharkę nie wiem, czy uda mi się teraz stworzyć, ale potrzebujemy miedzianego przewodu. Miedziany przewód już jest. Baterię też bardzo łatwo zrobić, także tutaj nie ma problemu. I smar. Smar potrzebujemy, tak jest, musimy wziąć ten... Nawet chyba tu było pokazane. Tak, musimy ten zlepek nasion wodorostów wziąć, tak mi się wydaje. I wtedy nam się odblokuje kolejny itemek.
Także długo nie czekając, może coś będę widział jednak. Przepraszam, że tu nic nie widać, ale jeszcze...
New
Dobra, ta rybka mi się akurat przyda.
alien life.
O, chodź, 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 pęcherzówka, tak? To jest pęcherzówka? W sumie nie wiem.
Resources is a popular survival strategy.
Dobra, to świeci, ale tu też widzę stalkera. O, właśnie. On mnie zbytnio nie lubi.
Acquired.
Ale mamy to. Mamy to, co potrzebowałem. Weźmiemy sobie od razu apteczkę, także... Bez paniki. W sumie mogłem od razu ją wypakować, bo ona, to co pamiętam, jak weźmiemy ją, to ona się tworzy, tak. Ona się tworzy, bardzo fajnie. My sobie jej użyjemy jednak. Okej, mamy wodorosty. I teraz powinno nam się, tak jest, właśnie, on smar nam się tworzy. Niektóre itemki po prostu musimy znaleźć.
Construction of vehicles and power plants
I co tu? Właśnie, z pęcherzówki można wodę tworzyć. Ale można... O, to by mi się bardziej przydało niż to. Ale i tak dwie musimy... Mamy dwie? Mam dwie, akurat. Idealnie. Idealnie, proszę Państwa. Więc szybko bierzemy to. I jeszcze jedna. Aha, dobra, <laughs> ja to źle przeczytałem. Ja zrozumiałem, że my musimy stworzyć... Nieważne. Tworzymy od razu Seaglide'a naszego. Pierwszego Seaglide'a, ale woda no i tak...
will increase your effective exploration range.
Chodź tu, złoto.
Hippo facility tanks survive long.
I tak nam się przyda. I zobaczmy przy okazji, ile zabiera te jedzonko. Dodaje 75, także... Możemy już w sumie zjeść je. Woda ile nam dodaje? Plus 20. No to możemy się napić na spokojnie. Mamy wszystko na razie. Jest ok. Teraz nożyk. Guma silikonowa. Gumę silikonową mogę stworzyć? Tak jest. Od razu tworzymy szybciutko. I gdzie to tu? Nóż survivalowy.
Weapons were removed from standard survival vehicles to allow space to fiber access craft.
Czy można tu płetwy? Właśnie dwie gumy potrzebujemy tu.
The night mostly
Ale mam. Aha, dobra, bo to z jednej. Nie, ja dzisiaj coś nie potrafię czytać. Dobra, płetwy. Będziemy chyba tam 30%?
The fabricator tools are available provided
Nie. 15% szybciej. Około 15%. Ale zawsze to jakieś procenty szybciej będziemy pływać.
cannot be overlooked.
Nie wiem, jak tu rozróżnić, kiedy dzień się zrobi, ale żeby nie marnować czasu, bo to już 12-13 minut już. 13 minut już. Pułapkę grawitacyjną musimy więcej znaleźć. To chyba tyle w sumie. W sumie to jest takie średnie trochę szukanie <laughs> teraz. Kurde. Może jednak bym poczekał na ten dzień. A wy byście mieli tutaj cięcie delikatne. No to jednak minuty są ważne, bo nie chcę zbyt długiego materiału robić, ale możemy w sumie latarkę, szkło i baterię, szkło i baterię. Możemy od razu stworzyć szkło, ale chyba będzie problem z baterią, tak jest. Musimy iść na dwór i tak, po te grzybki tutaj. Także weźmy je od razu. Pyk, pyk. I tutaj tego grzyba.
New radiation
Przepraszam, korala musimy zabrać, bo to też się nam przyda.
to the Aurora 4 system during
I dzień już się nam robi. Myślałem, że będzie trochę dłużej. Ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. I tworzymy sobie baterię. Gdzie to jest? Tutaj, latareczka. Ła, od razu jakoś jaśniej. I wrzućmy może tutaj tytan. Zresztą to, co nam się nie przyda, to koral, złom nam się nie przyda. Zróbmy właśnie pusty ekwipunek, żeby można było jak najwięcej itemków popakować. Przy okazji możemy wywalić sobie gaśnicę. Tutaj przełóżmy, ale za to picie i jedzenie musimy wziąć, żeby po prostu nie... Co tu tak stalker daleko robi od swojego tego? Dobra, tam jest Aurora, to ja może bym popłynął... Nie może wzdłuż niej bym popłynął. Tak bokiem. Tak z 20 minut wydaje mi się, że będzie ok. W sensie <laughs> minut nagrywania będzie ok. Tak, właśnie tego szukałem. Bo to często, pułapka grawitacyjna jest często wokół naszej bazy. W sensie kapsuły.
I ona się przyda do jedzenia. Ale tutaj te rzeczy, te Seaglidy, te, które już mam, to zawsze tytan dostanę, a tytan później będzie potrzebny do budowy bazy. I fragment radiolatarni też się bardzo przyda.
New blueprint acquired.
Bo to co pamiętam, dzięki niemu możemy po prostu zaznaczymy jakiś teren, tak? Czyli na przykład bazę, czy coś w tym stylu. I w sumie możemy wrócić, w sensie bym dalej popłynął, ale nie chcę po prostu czasu przedłużyć. Tak jest. Dobra. Płyniemy. Bardzo się przydaje ten Seaglide, widzę. Kiedyś w ogóle go nie tworzyłem, bo na początku od razu leciałem gdzieś szukać tego. Do Simota. Simafa, czy jak to się tam wymawia. Pułapkę. Potrzebuję... O, rudy miedzi nie mamy. No dobra, mniejsza z tym. Także na następnym odcinku sobie poszukamy. A ja tymczasem dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Ja lecę teraz szybko go zmontować. W sumie szybko <laughs> i tak będzie dopiero po dwóch następnych odcinkach. Także dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Myślę, że z Subnautiki bądź Slime Ranchera. Na razie i cześć.